Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek bardzo ważny i bardzo alarmujący. Niestety sytuacja jaka dzieje się na kanale Gliwickim zmusza nas do tego, żebyśmy podjęli jakiekolwiek kroki, jakiekolwiek działania. Masa śniętych ryb, okropna jakość wody, tlen wyparty z wody i bardzo dziwne rzeczy, które się dzieją. Za chwilę wam to wszystko pokażę, a na tą chwilę wybraliśmy się do Darka Lesznera, jest też mój przyjaciel Mariusz Rycho i opowiemy teraz o tym wszystkim, co tu się tak naprawdę wydarzyło i jak to wszystko wygląda. Cześć chłopaki.
Siemanko, witam serdecznie.
Cześć, cześć.
Witam.
Chłopaki, jesteście tutaj cały czas, powiedzcie, co tutaj widzicie, co obserwujemy?
Znaczy, wiesz co, tak trzeba było zacząć od tego, co tutaj czujemy, bo nawet stojąc tutaj na brzegu, wyczuwalny jest odór, który dochodzi z kanału. Wszakże sam kanał nawet jest oddalony jest od tego miejsca o kilkaset metrów, bo przecież byliśmy, ale odór jest nie do wytrzymania nawet i tutaj na Dzierżnie. Także tutaj mamy czystą wodę, a obok mamy wodę, w której praktycznie nie ma życia na odcinku, myślę, około 7 km od samego ujścia, od samego
Bliżej, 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 tak.
Tak będzie.
portu. Nie?
A jest to jakiś taki punkt ekologiczny, tak? Dobra, możemy wracać.
Oczywiście jest to specyficzne też miejsce, jest to miejsce gniazdowania się ogólnie wielu gniazd kormoranów. Myślę, że w tym momencie nad nami jest kilkaset sztuk samych kormoranów i czapli. Zresztą jak przepływaliśmy wcześniej, sam widziałeś, że jest to oznaczone jako ekologiczne miejsce, punkt, w którym gniazduje właśnie czarny kormoran i rezerwat ogólnie ptactwa.
Chłopaki, jak alarmujemy, co robimy, co widzimy? Bo to, co widzimy...
Teoretycznie robimy to, co się da, tak? Wiadomo, media społecznościowe, no trzeba to ruszyć. Niestety włodarze i właściciele wody no, nie są skorzy do żadnej ptak.
Zarządca wody.
Zarządca wody, Wody Polskie niestety nie jest tutaj skory do jakichkolwiek spraw związanych z jakimkolwiek wsparciem. Raczej zostaje im to po prostu obojętne, tak?
No tak, nawet w raporcie, który został opublikowany w piątek, została stwierdzona przyducha wiosenna, gdzie obydwoje dobrze wiemy, że z przyduchą to nie ma nic wspólnego, nie?
Nie, nie, nie. Przyducha to nie jest w ogóle pora na przyduchę, to raz.
Oczywiście, woda ma 13 stopni, nie?
No a kiedy to zaczęło się dziać, woda miała 6 albo 7, więc
Także tak, dokładnie.
Nie, czy tylko ja mam takie wrażenie, czy wy też tak myślicie, że to, co się dzieje, że rezygnujemy z PZW, a wchodzimy w teren wód polskich, pod pieczę wód polskich, czy to jest dobre, czy złe? Bo <laughs> według mnie to jest zamienianie siekierki na kijek.
według mnie nawet sytuacja tutaj, która wydarzyła się na kanale Gliwickim, dokładnie pokazuje obraz tego, co nas czeka, czyli monopolu Wód Polskich, któremu tak naprawdę chyba nie zależy na tym, żeby nam wędkarzom łowiło się lepiej, łowiło się w czystych miejscach, no i po prostu, żeby ryby pływały w wodzie, no bo
No oczywiście. Słuchajcie, jakby nie patrzeć, wy jesteście tutaj, bo przyjechałem do was z dużo niższego terenu.
Ten cały syf płynie w moim kierunku. W moim kierunku, gdzie jakby nie patrzeć, ty jako mistrz świata w wędkarstwie karpiowym już żyjesz z wędkarstwa.
Oczywiście.
Ja żyjąc wędkarstwem tak samo i Rycho, wszyscy ucierpimy, bo to wszystko będzie się przesuwało coraz dalej.
Wszyscy tym żyjemy, nie?
Jak myślicie, czy samo zamknięcie szlaku wodnego, żeby ta woda się nie przesuwała i zamknięcie tego, chociaż przynajmniej na jakiś czas na tym terenie, to będzie coś dobrego?
Jeszcze jeżeli chodzi o moje zdanie, no to w tym momencie jest już na to trochę za późno, dlatego że opadający stan wody w Dzierżnie Dużym, znaczy inaczej jeszcze, po prostu wydaje mi się, że największe stężenie, które było, już po prostu do tej Odry spłynęło i właśnie ku rozwodnieniu temu służyła po prostu woda z Dzierżna, bo nagle Wody Polskie opuściły stan wody podczas tarła o pół metra, 40-50
O 40 cm, dokładnie, tak.
Czyli całe tarło, które było zrobione na trzcinie i tak dalej, wszystko się poszło.
centymetrów. Tak.
No na pewno duża część, nie?
Tak, posiadamy filmiki, na których widać normalnie zalegającą ikrę, dziesiątki kilogramów ikry na wpływie rzeki Kłodnicy.
Także
Tutaj też jak pływałem, pootwierane były gniazda sandaczy, także ktoś to zrobił, nie wiem czy z premedytacją, ale na pewno nie zrobił tego w żadnym stopniu myśląc o wędkarzach.
Tu chodziło tylko i wyłącznie o
O
przeczyszczenie, tak,
rozcieńczenie wody.
tak.
dokładnie.
O zwiększenie przepustowości wody na śluzach i puszczeniu po prostu czystej wody do kanału, tak aby po prostu rozwodnić toksyny. Takie jest moje zdanie.
Wiecie co, myśmy wczoraj byli na śluzach niższych, chcieliśmy tam wejść na teren tych śluz i tak dalej, gdzie pracownicy wręcz nam zakazali czegokolwiek, czy to sfilmowania tej wody i tak dalej, tłumacząc się zagrożeniem terrorystycznym, wyobraźcie sobie.
Mhm.
Nie no, były pewnie inne podwaliny, no na pewno wiesz, jeżeli tam jest jakiekolwiek skażenie, może też odgórnie dostali zakaz puszczania osób postronnych, bo takie coś przecież też może mieć miejsce.
<laughs> A prawda jest taka, że wiesz co, smród był taki sam jak i tutaj.
Niestety.
No zobaczycie to pewnie dalej na filmie, co tam się dzieje, nie? Bo
No oczywiście, słuchaj, te przebitki podczas naszej rozmowy będą cały czas wklejane. Cały czas będę wam pokazywał, już wam pokazujemy ryby, które popadały, ogromne sandacze, ogromne karpie, karasie.
karasie.
Powiem ci, że w życiu się nie spodziewałem, że karasie takiej wielkości będą tutaj leżały, ale tego są dziesiątki, dziesiątki sztuk, no kurczę, no to jest
No niestety.
I tutaj to też ciekawe, cośmy przed chwilą rozmawiali, że umierają ryby, które są odporne na warunki beztlenowe.
niesamowite.
Czyli najbardziej odporne gatunki słodkowodne, od karasi po karpie, zdychają wraz z sandaczami i innymi drapieżnikami.
Tak. Gdzie można by powiedzieć, że przyducha, no to dlatego sandacze padły.
Tak.
No dobrze, no.
Ale w tym momencie tu nie chodzi tylko o sandacze, bo gdzieś sandacz jest bardzo mało odporny na jakieś takie niedobory tlenowe.
Oczywiście. Warunki beztlenowe, tak.
W tym momencie padają ryby, które są naprawdę przystosowane do warunków ciężkich, tak?
No niestety taka sytuacja ma miejsce i tutaj raczej nie ma co liczyć na to, że jest to tylko i wyłącznie brak tlenu, tylko raczej będzie to skażenie chemiczne. No oczywiście są prowadzone badania, czekamy cały czas na wyniki, na takie stuprocentowe potwierdzenie tego wszystkiego, no i zobaczymy, co z tego wyniknie, ale myślę, że nie możemy się spodziewać Niczego dobrego, no, po tym co się dzieje, jeszcze biorąc pod uwagę, że w tej chwili robi się ciepło, pewnie będą burze, więc jak będzie burza, to dopiero wtedy zobaczymy tak naprawdę, jaki jest ogrom tej katastrofy, tak, jaka jest skala, bo na razie tej ryby i tak jest masa, tego jest bardzo dużo.
Dopiero to wszystko może wypłynąć, nie? Jaka jest skala tego problemu, nie?
W tej chwili już jest część powybierana, więc to co mamy na filmie, no nie jest to na pewno takie do końca adekwatne, bo no, ten proceder już trwa, no ten czas, gdzie było pierwsze skażenie, potem kolejne, to jest tak, to jest dokładnie, to już jest lekko półtora miesiąca, bo pierwsze sygnały mieliśmy już na początku marca i tak to mniej więcej się kształtuje, więc no nie ma co dyskutować.
To jest kilkadziesiąt dni, nie?
Czas pokaże, miejmy nadzieję, że będzie tego jak najmniej, no nam wszystkim też na tym zależy. Natomiast jaka jest skala, no to się okaże za chwilę. W każdym razie no fetor był taki, że ja stwierdziłem, że jednak zostanę na brzegu i nie będę z wami płynął, także nie gniewajcie się na mnie, Grzesiek, że popłynęliście sami.
No i tak w te najgorsze punkty nie popłynęliśmy, nie?
Tak, nie no, nie ma co też przeginać pały z tego powodu, że sami widzieliśmy, że kanał Gliwicki jest martwy, totalnie jest martwy. Jest jedna odnoga, która jest, w której jeszcze jakieś życie było, ale czy tam uciekły w jedno
To wygląda tak, jakby te ryby po prostu pouciekały. Tak,
Tak.
miejsce,
tak,
No one są w Zatoce Kormoranów, tutaj wiadomo, na tym rezerwacie,
dosłownie. Ale tylko pytanie moje jest takie, czy samo odłowienie tej ryby miałoby jakiś sens? Z jednej strony miałoby sens, bo moglibyśmy naprawdę duży materiał genetyczny uratować, ale z drugiej strony, czy nie przeniesiemy
tak,
no właśnie, możemy zarazę przenieść gdzie indziej, nie wiadomo do końca co to jest, czy to jest chemiczne, czy biologiczne skażenie, no kurczę, póki nie ma wyników, to na pewno takie ruchy byłyby nierozsądne.
jakiejś zarazy do innej wody?
Poza tym nikt się nie zgodzi na wprowadzenie ryby w tym stanie na jakiekolwiek inne akweny, tak, bo no byłoby to na pewno z punktu widzenia biologicznego i ichtiologicznego złym pomysłem.
tak. Cytując tak jakby wczoraj wypowiedź dyrektora biura okręgu Katowice, możemy jasno stwierdzić, że woda po prostu została zatruta i tak naprawdę póki jeszcze nie mamy papieru tego na ręce, nie mówimy o tym na tyle głośno, żeby wszczynać z tego aferę, ale jeżeli tylko takie wyniki się pojawią,
A powiedz mi, masz już jakieś sygnały, co to może być? Skąd to się wzięło?
na pewno nie są to substancje ropopochodne. To jest 100%.
Czyli to nie są jakieś nie wiem, z barek, jakby się tam mogli gdzieś tłumaczyć, czy coś w tym stylu.
Nie, bo takie coś pływa kanałem cały czas i kłodnicą.
Dokładnie, to jest non-stop tutaj, także w jakimś tam stężeniu cały czas jest ta woda zanieczyszczona właśnie pod względem substancji ropopochodnych, natomiast no są różne przypuszczenia, ciężko teraz spekulować, no mogą to być inhibitory, co wskazuje na kolor, nawet tutaj tak, zawiesina czerwona, która zalega na dnie, nawet miejscami też na Dzierżnie Dużym, no bo tak jak mówimy, sytuacja jest taka, że jest od kanału Gliwickiego, od Kłodnicy w zasadzie, jest też odnoga, która wpływa tutaj do Dzierżna, no i jakiś tam procent tej wody tutaj się dostał, natomiast na szczęście no nie jest to jakiś wielki procent, który spowodował tutaj jakieś bagatela wielkie szkody, nie widać na szczęście śniętych ryb, no i miejmy nadzieję, że tak zostanie.
To jest... tak. Zawiesiny tej czerwonej, tak. Tylko też, Mariusz, widzisz, sam wpływ Kłodnicy to jest raz, ale kanał jest na stałe też połączony właśnie śluzą tam przy kamieniu, nie?
No i tyle. Tak. Oczywiście, oczywiście.
Ale zobaczcie, że cały kolor wody, jaki tam jest, to jest jakieś w ogóle nieporozumienie.
Nie no, to nie wygląda jak woda, tak? Tylko bardziej jak gnojówka.
Ona zmieniała kolory w ciągu 2-3 tygodni teraz, ogólnie jest brunatno-zielona cały czas. Jest gęsta jak zupa, co sam miałeś okazję zobaczyć zresztą, nie?
Tak, jasne.
I ryby, które tam napotkaliśmy, są w różnym stopniu rozkładu. Od ryb, które widać, że snęły niedawno, po ryby, które...
Aż do ryby, które dzisiaj żeśmy widzieli, które
Tak, tak,
Tak.
zdychały na naszych oczach.
tak.
Tak.
Więc nie można też powiedzieć, że jest to jakiś tam proceder, który się już wydarzył, ryby przestały zdychać i już wszystko jest dobrze.
Bo to się dzieje cały czas, nie?
Ale to cały czas się dzieje.
To się dzieje, tak, jest to wszystko w trakcie, także no czas pokaże, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to jak najszybciej się skończy. Miejmy też nadzieję przede wszystkim, że wody, które płyną dalej w stronę Odry, już nie będą z takim stężeniem, żeby tam tych szkód nie było dalej, tak. No mamy tutaj niestety ten nasz odcinek martwy, bardzo wielka szkoda, bo naprawdę bardzo duże ryby, tak, ta woda będzie się odbudowywać, myślę, przez naprawdę dobrych kilka lat, zanim tu powstanie na nowo życie, zanim przede wszystkim to, co zalega na dnie, bo umówmy się, skażenie wody, woda sobie przepłynie,
Odbudowywany latami, nie? To jest jedno, nie?
To nie jest tylko woda.
ale skażenie to mamy tutaj ryby denne, karasie, karpie, leszcze, płocie, które zalegają na dnie, to jest jedna sprawa.
Tak. Które zalegają, nie?
Poza tym to wszystko to, co osiadło, jeżeli mówimy właśnie o jakichś inhibitorach, mazutach, to wszystko zalegnie na dnie, więc ryby denne nie będą tutaj żerować i prawdopodobnie przez najbliższe lata nie będą tu w ogóle migrować, pływać. No nie będzie miejsca dla żerowania, no bo skąd ona ten pokarm będzie miała brać, tak?
No dokładnie, musimy też jeszcze wziąć pod uwagę to, że nie każda ryba ma tą samą budowę ciała, więc nie wszystkie ryby teraz nam to powypływały.
Także tu jest problem. Tak.
Są ryby, które mają dużo mniejsze pęcherze
Mniejsze pęcherze, tak.
Tak.
pławne przy swojej masie.
Zresztą pęcherze też widzieliśmy wszędzie, nie?
Same pęcherze widzieliśmy, które gdy ryba po prostu już jest na tyle mocno rozłożona, ona po prostu ją rozrywa i te pęcherze wypływają.
Oczywiście.
Ale ile jest ryby na dnie, tego nie wiemy, tego nie sprawdzimy.
Możemy się spodziewać naprawdę dużej ilości, tak jak powiedziałem już wcześniej, będzie burza, będzie zmiana ciśnienia, możliwe, nie jest na 100%, ale jest to bardzo możliwe, że wtedy te ryby, które zalegają na dnie z małym pęcherzem, czyli okonie, tak, sandacze, szczupaki, one mają ten pęcherz pławny malutki, więc masa ryby w stosunku do pęcherza no jest nieadekwatna i ta ryba od razu nie wypływa, ona wypłynie jak zagazuje już po jakimś czasie, więc no może nas to czekać.
Sandacze.
Miejmy nadzieję, że nie, ale no możemy się spodziewać takich widoków i nagle po prostu będzie więcej tego drapieżnika. I tak jest ich dużo.
Chłopaki, Wody Polskie wystosowały pismo, że wszystko jest w porządku, że próby były pobrane.
Że nie jest to pomór, że jest to śnięcie też, nie?
Pismo jest chyba z wczoraj, że chyba z wczoraj było to pismo, że jakość wody jest całkiem dobra, że nie ma żadnych złych substancji w środku. Powiedzcie mi, czy wiecie coś na ten temat?
Słuchaj, jeżeli chodzi o sam kanał Gliwicki, to jakość wody w kanale Gliwickim, w Kłodnicy, ona nigdy nie była jakoś specjalnie dobra.
Tak, zgadza się.
Masę wody upłynęło, żeby te ryby tam się zadomowiły, żeby można je było łowić tak naprawdę i żeby dorosły do rozmiarów, jakie sami miałeś okazję też widzieć, nie? Więc wiesz, tutaj zadałeś też pytanie odnośnie tego, odnośnie wód polskich, a PZW, odnośnie zmian, które nas czekają. No to idealnym przykładem dobrej zmiany jest upuszczenie wody podczas tarła.
Mhm.
Dla mnie to jest wyznacznik tego, komu tak naprawdę na czym zależy.
Tak.
Bo jeżeli zaczyna się trzeć większość ryb w zbiorniku, de facto leszcza, którego tutaj jest najwięcej, mówimy o karasiu, jeszcze za chwilę ruszy tarło karpia, gdzieś tam trosie tak samo liny, mówiłem o schodzących z gniazd sandaczy, to gdzie tu mówimy o jakiejkolwiek ekologii albo, nie wiem, że komukolwiek zależy na tym, żeby nam wędkarzom i ogólnie, żeby było po prostu lepiej.
Tak. Dokładnie.
No, nie ma takiego tematu.
Niestety, no ratując jedno, niszczą drugie, tak? Ratują kanał, rozcieńczając te wszystkie substancje, Spuszczając wodę, no i niszcząc generalnie no, całoroczne tarło. No, w tej chwili już woda na szczęście nie schodzi, ten leszcz jest w trakcie tarła, więc możliwe, że no jeszcze coś z tego tarła częściowo, jakiś tam procent będzie miał szansę przeżycia, ale zobaczymy, co będzie dalej, bo nie jest powiedziane, że za chwilę znowu nie będą tej wody spuszczać.
Część się uchowa.
No trudno to wytłumaczyć, chodzą pogłoski, że gdzieś tam takie tłumaczenie wyszło ze strony niektórych członków koła PZW tutaj 29 opiekuna Dzierżno Duże, że jest jakaś dziura w wale i ponoć Wody Polskie spuszczają wodę po to, żeby znaleźć tą dziurę. No jest to dla mnie troszeczkę słaba argumentacja tego wątku.
Że robią to akurat wtedy, kiedy zrobiło się głośno.
I w tym czasie, tak, dokładnie. Przecież mogą tej dziury poszukać kiedy indziej.
Mhm.
No niestety mamy ten okres tarła właśnie, sandacze poschodziły z gniazd, tak jak mówi Darek. No, tu mamy na tyle przejrzystą wodę, zresztą co też zobaczyliście na filmie.
Wszystko widać dokładnie.
Wszystko widać, na 3-3,5 metra widać dno przy flaucie, gdzie nie ma fali, więc no, widać te puste gniazda, tak, ewidentnie widać, że to są gniazda sandacza. No, jeszcze nie jest to pora, gdzie sandacz opuścił gniazda, bo umówmy się, samiec pilnuje narybku, tak Grzegorz, no przecież doskonale to znasz, więc wiesz, jak to wygląda.
Nie, no nie, no co w ogóle. Oczywiście, oczywiście.
A one są puste, także niestety.
No to wszystkie gniazda są puste, to już wam mówię. Kilkaset gniazd wzdłuż tego brzegu, aż po nagą plażę tak zwaną, wszystkie gniazda są puste. Część z tych gniazd jest na plażach po prostu odsuszonych, w nich nie ma wody.
No.
Więc
Wiesz, gniazdo sandacza jest bardzo specyficzne, bardzo łatwo jest je namierzyć. Jeżeli wiesz, czego szukać, po prostu trafisz na nie i je po prostu zobaczysz.
znaczy wiesz, to widać też po wielkości tych gniazd, że są gniazda o średnicy powiedzmy 50-60 cm, ale są i metrowe dziury z naniesionymi kamieniami, ze wszystkim, czyli typowo szykowane pod
Tak.
Pod
gniazda.
Oczywiście.
gniazdo, tak.
Myślę, że tutaj należałoby z marszu wystosować apel do Wód Polskich z uwagi na całą sytuację, aby w końcu ktoś, jakiś szanowny włodarz ruszył się z tematem i żeby zaczęli coś działać. No my jako wędkarze robimy to, co możemy, natomiast postępowanie tak, tyle ile się da, czyli tutaj między innymi dlatego też kręcimy ten materiał, po to się tu spotkaliśmy, poświęcając swój czas.
Robimy tyle, ile się da, nie?
Fajnie by było, żeby po prostu ktoś pomyślał o tym, co się dzieje i naprawdę zajął się sprawą, bo ona jest bardzo poważna. Co ja myślę, Darek, że jeszcze chwila dostaniemy wyniki badań, no i zgłoszenie do prokuratury, bo tu nie ma na co czekać. To jest bezwzględny krok, który na pewno nastąpi.
Oczywiście, że tak.
Miejmy nadzieję, że prokuratura, przejmując już pałeczkę z urzędu, przysłowiowo mówiąc, zajmie się tym tematem. No i miejmy nadzieję po pierwsze, że znajdzie się winowajca i zapłaci za to, co zrobił. To jest jeden temat, a drugi temat, że takie rzeczy w przyszłości, miejmy nadzieję, nie będą miały miejsca, bo to jest dla nas największą bolączką.
Tak.
No niestety, stało się to, co się
Słuchajcie,
Tylko
stało.
jeżeli...
wiecie też co, w tym momencie wygląda teraz sprawa tak, że umywają ręce Wody Polskie oczywiście. Teraz nagle WIOŚ spóźnia się z próbkami, bo nagle nie mają wyników od półtorej miesiąca.
Tak. To jest straszne, gdzie wyniki są.
Prezydent miasta Gliwice powołuje się na zdanie Wód Polskich, które po prostu mówią, że nie wiedzą, czym jest zanieczyszczony kanał Gliwicki, więc jeżeli Wody Polskie nie wiedzą, to prezydent też nie wie.
To dlaczego ktoś, taka instytucja jak Wody Polskie zajmuje się tym, skoro nie potrafią stwierdzić, Mając laboratoria, mając wszystko, mając dostęp do tego, nie potrafią stwierdzić, co się dzieje z wodą.
Mamy to wypowiedź, mamy screena.
Dla mnie to jest w ogóle chore.
Grzegorz.
Najpierw trzeba chcieć to.
Ale sam sobie już odpowiedziałeś, Grzesiek, no nie zajmuję się tym, dlatego.
Tak, to jest... Ale ja wam powiem, że ja zaczynam myśleć wprost. Zresztą ja już od dłuższego czasu o tym myślę i widzę to. Ja jestem jednym z przeciwników wód polskich. Słuchajcie, PZW zrobiło bardzo dużo złego, nie ma co gadać, bo nie lubimy
No oczywiście, że tak.
No tak.
PZW i tak dalej, a psioczymy bardzo często na PZW, ale zobaczcie, co się dzieje. Zamieniamy sobie, tak jak już mówiłem wcześniej, zamieniamy sobie siekierkę na
Wlał, wylał, jest to samo.
Nie, gorzej.
kijek.
No, albo gorzej.
Bo siekierkę mieliśmy, a teraz będziemy mieli kijek.
Będzie o wiele gorzej. Teraz za chwilę się okaże, że nie będziemy mieli niczego.
Jeżeli Wody Polskie uważają, ja to mówiłem wczoraj w jednym z wywiadów, jeżeli Wody Polskie uważają, że ta woda jest dobrej jakości, wiecie co? Ja jej nie będę pił, bo ja jeszcze wczoraj powiedziałem, napijemy się jej wszyscy razem.
Nie.
Ja ją im pobiorę i dam im każdemu do spróbowania.
Nie polecam, nie polecam.
Jeżeli ta woda jest czysta, proszę bardzo, napijcie się jej.
No tak, skoro nie ma skażenia, jest bezpiecznie.
Skoro nie ma skażenia, to jest tylko przyducha, to nie ma problemu.
Tak, dokładnie.
Zresztą widzicie sami, że tutaj żegluga, wszystko dalej się odbywa. Tutaj prowadzone są rejsy kulinarne. Tutaj...
Zgadza się.
Rejsy
No
No to jest
kulinarne po
tak.
największą
trupiarni.
To jest abstrakcja, gdzie na brzegu leży padłe ptactwo, leży masa.
abstrakcją, no. Tak.
To nie są dziesiątki.
Tak, nawet bobra widzieliśmy.
No oczywiście, to nie są dziesiątki, tylko to są setki śniętych ryb. Odór jest nie do wytrzymania. W tym momencie Marina Gliwicka przeprowadza rejs kulinarny.
Tak.
No.
Ale wiesz, Darku, oni wyczyścili troszeczkę inaczej, na bieżąco wybierają te ryby właśnie ze szlaku żeglownego,
A właśnie, powiedzmy widzom jeszcze,
Ale wiesz,
którym oni sobie płyną.
kto wybiera te ryby?
słuchaj, z tym wszystkim teraz został...
A do końca nie wiadomo.
Nie, to ja wiem akurat. Z tym wszystkim teraz został opiekun tej wody, czyli PZW, czyli koło numer 13.
Czyli PZW. Tak.
Tak.
Bo tak powiedział zarządca wody, skoro wy się opiekujecie, to teraz wy zbierajcie te ryby.
To wybierajcie.
Część ryb została zebranych w porcie przez samych właścicieli portu, czyli przez Śląskie Centrum Logistyczne, a resztą, że tak powiem, czyli utylizacją reszty ryb, zajmuje się bezpośrednio PZW Katowice, a z ramienia PZW Katowice robi to koło numer 13 w Gliwicach.
Mhm.
I te ryby, które dzisiaj widzieliśmy, to są ryby, które już wypłynęły, bo tak jak mówiłem, codziennie te ryby są sprzątane. Także skala tego problemu jest ogromna, to nie ma co się oszukiwać nawet.
Wiesz co, jesteś tutaj cały czas, powiedz mi, ile mniej więcej, jakbyś mógł ocenić, ile tej ryby tutaj było już przez ten cały czas?
Nie chcę tutaj jakichś banialuków opowiadać, czy rzucać jakimiś tam teoriami z kapelusza, ale z tego co wiemy, w pierwszych dniach z samego portu zostało wyłowionych około 7 ton ryb. Śniętych.
7 ton ryb.
W pierwszych dniach.
W pierwszych dniach. A jak to tak naprawdę wygląda, to się dopiero okaże, ponieważ każdy z utylizujących urzędów powinien mieć te papiery, prawda? Z dokładnej ilości ze
Wydaje mi się, że widzowie
Tak.
wszystkiego.
powinni wiedzieć jedną rzecz. Słuchajcie, zostało wyłowionych tutaj, jeżeli już rzucamy liczbami i 7 ton ryb, dajmy na to nawet, niech będzie przez cały ten okres tego czasu. Zobaczcie, 7 ton ryb. Roczne zarybienia oponują na tonę, na 1,5
Mhm.
Tak.
tony, na 700 kilo, różnych gatunków. A tutaj wyłowione zostało 7 ton w ciągu kilku dni.
Oczywiście.
Ale zobacz
Gdzie może być teraz ta ryba? Tej ryby to po prostu nie ma.
co też się mówi ogólnie o wodach o zlewni rzeki Kłodnicy, czyli o Dzierżnie, o Dzierżnie Małym, tutaj o kanale, że są to wody funkcyjne, tak? Które przystosowane są do odbioru zanieczyszczeń z całego Górnego Śląska, tak?
Z tych wód w ciągu roku korzysta tysiące ludzi.
Są kurwa ładne ryby, wszystko jest.
Ze zwierzętami, wędkarze, ludzie, którzy nawet nie zdają sobie sprawy też, gdzie przychodzą i tak dalej.
Dokładnie. Tak.
Czy ich życie jest też funkcyjne? Bo ja nie wiem.
No tak. Weźmy jeszcze pod uwagę to, że są tutaj kormorany, które też żrą tą rybę, za przeproszeniem.
Tak, zgadza się.
Żrą tą rybę, no dokładnie.
Są i czaple, jest kupę innych gatunków, nie? Jesteśmy w rezerwacie, także na pewno i będzie słychać te ptaki, ich tu jest mnóstwo.
Oczywiście tak.
A nawet jak sam widziałeś, nawet one nie chcą się patrzeć w tamtym kierunku. Bo kormorana ani jednego na całym kanale nie widzieliśmy.
Tak, nie zbierają w ogóle tej ryby. Gdzieś odlatują, widać, że odlatują daleko, a
Przepłynęliśmy też, Grzesiek, dosyć, dosyć duży odcinek kanału. Czy widzieliśmy jakąkolwiek rybę, oprócz karasi, które zbierały tlen?
nie. O, karasie, które łapały ostatnie tchnienia.
Które mogliśmy złapać do ręki tak
Tak.
No tak, pewnie niestety tam już innej ryby w tej chwili nie ma.
naprawdę, bo były tak słabe.
No, zostało tylko to, co jest gatunek, który jest najbardziej odporny, czyli karaś. No. On ma tak małe potrzeby, jeżeli chodzi o przeżywalność, o przeżycie, przecież warunki beztlenowe, że naprawdę i zobaczcie, i tego karasia niestety zdechłego jest multum, więc nie ma tutaj cudu i nie ma na co liczyć, że inne gatunki bardziej szlachetne, czyli sandacz, szczupak, okonie, że one przeżyły.
No, warunki beztlenowe. Że one to przeżyły?
Na pewno nie przeżyły.
No nie.
Ja myślę, że tak, ja myślę, że to jest kwestią czasu i niestety no tutaj o szczupaku, sandaczu możemy na lata zapomnieć.
One zalegają na dnie.
No przykra sprawa, ale tak się dzieje.
Jednym słowem to jest tragedia, nic więcej.
Tak.
To jest katastrofa ekologiczna, o której tak naprawdę nikt nie chce powiedzieć.
Właśnie.
Moi drodzy, wydaje mi się, że w tym momencie wiemy już naprawdę dużo i zastanówmy się, czego my tak naprawdę chcemy. Czy chcemy zgnoić, za przeproszeniem, PZW i pokazać, że PZW jest najgorsze, bo mamy duże opłaty, bo coś tam, bo coś tam i zamienić sobie PZW na Wody Polskie, które obiecały nam tanie karty, ale tanie karty to też nie jest
Zarybień za 5 milionów.
Tak.
tak, zarybień za 5 milionów. Powiedzcie mi właśnie, ile kosztuje, jaki jest koszt zarybienia na Dzierżnie Dużym, chociażby w ciągu roku?
Tutaj wedle operatu akurat się nie zarybie dzierżna, tylko drapieżnikiem, ale jeżeli chodzi o dane okręgi, są to ilości rzędu kilku milionów na jeden okręg.
Tak.
Na jeden okręt.
Więc 5 milionów na całą Polskę to są śmieszne sumy.
Tak. Dokładnie tak.
Więc zastanówmy się tak naprawdę, czego my tak naprawdę chcemy. Czy chcemy takich wpadek jak tutaj?
No chyba chcemy gorzej. Chyba chcemy gorzej.
Tak. Chyba za dobrze żeśmy mieli jako wędkarze, że musimy sobie to wszystko za przeproszeniem spieprzyć. Sorry, ale ja już nerwy biorą górę.
Wiesz co, za dobrze nigdy nie mieliśmy, bo to trzeba też wprost powiedzieć.
Tak.
PZW nigdy nie było, nie będzie idealne. Sami tak naprawdę stanowimy te PZW i my je możemy zmieniać.
Tak. Tak.
Bo to od nas zależy to, co się dzieje.
Dokładnie. Oczywiście.
To jest stowarzyszenie, które po prostu trzeba zmienić. To są po prostu też nieodpowiednie osoby na niektórych stanowiskach. O tym trzeba powiedzieć też wprost, bo taka jest prawda.
Niestety oczywiście. No.
Ale Wody Polskie i to, co się dzieje na kanale, no to...
Moi drodzy, zabiorę was teraz razem z Darkiem, jeszcze się przepłyniemy. Pokażemy wam, jak wygląda tak naprawdę dobra część wędkarstwa i dobra część całych tych interesów, gdzie widzimy właśnie tarło, leszcze, przepłyniemy się koło nich, pokażemy wam w czystej wodzie piękne, ogromne ryby i zachęcam was po prostu do jakiejkolwiek dyskusji w komentarzach, bo jest ta dyskusja bardzo ważna.
Moi drodzy, udostępniajcie ten materiał, proszę was, aby się to rozniosło, bo to, co się dzieje w tym momencie na południu Polski, czyli kanał Gliwicki, a to będzie szło do naszej Odry, do naszej kochanej Odry, gdzie bardzo wielu wędkarzy jest z tą Odrą związanych.
To trzeba upubliczniać, nie? To idzie w głąb Polski, nie?
To idzie w głąb Polski. Słuchajcie, alarmujemy, udostępniajcie, pokazujcie, komentujcie i koniecznie dyskutujcie o tym. Zapraszam was też na media społecznościowe, bo tam też będziemy poruszać ten temat. Moi drodzy koledzy, youtuberzy, wędkarscy, jeżeli możecie, poprzyjcie materiał, pokażcie, że my wędkarze mamy siłę i potrafimy coś z tym zrobić. No i co?
Pokażmy, ilu nas jest, a na koniec miły akcent w postaci tarła leszcza. Także miłego seansu
Dokładnie.
Dokładnie.
przynajmniej na koniec, bo to jest to właśnie, czego byśmy chcieli i jak powinna wyglądać woda, jak powinna wyglądać rybna woda, największe łowisko w Polsce, no kill, z wielkim potencjałem. Miejmy nadzieję, że takowy zostanie.
Moi drodzy, dzięki chłopaki.
Dziękuję.
Trzymaj się, Grześ.
Dzięki. Zapraszam was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Czystą wodą. Cześć.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Coś pięknego. Stary, ja tu chcę przyjechać.